W tej chwili widzimy żółte autobusy, tak zwane school bus, które właśnie rozwożą dzieci. Chodź, chodź, chodź do kuchni. Napijesz się coli przed śniadankiem.
W latach sześćdziesiątych zdarzały się niespodziewane postoje. Cieszyłam się z tych uziemień strasznie, ale nie dawałam to sobie poznać.
Dla nas liczyło się tylko to, żeby zobaczyć miasto. Teraz hotele są przy lotniskach, wtedy jechaliśmy do miasta.
Pierwszą polską stewardessą była właśnie Zofia Glińska, czyli ta pani, która wymyśliła kanony tego zawodu, stworzyła kanony tego zawodu w Polsce właśnie na podstawie lotów kurierskich, w których uczestniczyła. I to pierwsze spotkanie to było spotkanie z panem, który z nią rozmawiał, z byłym pracownikiem lotu, który nie bardzo chciał się dzielić jakimikolwiek informacjami.
Byłam małą dziewczynką, to ja strasznie myślałam o tym właśnie, jakbym tak chciała być tą stewardessą, ale rzeczywiście ani wizerunkowo, bo zawsze byłam taką małą, pyzatą dziewczynką, no i zawsze z takim e, rozmarzeniem, że jak to ja bym chciała być stewardessą, mieć taką chusteczkę, taką czapeczkę, taką sukieneczkę, to to mi się bardzo podobało.
Mnie to bardzo interesują te sprawy, bo one dotyczą no, czasów mojej młodości. Ja już trochę mam tych lat po trzydziestce i, i czasy P R L-u bardzo mocno mnie interesują i choćby z tego względu, a y, sam, samo przedstawienie i, i później rozmowa z autorką y, zachęciły mnie do nabycia książki. Chciałem to zrobić tu i teraz, a
O, powiem, genialnie było. Najbardziej byłam zaskoczona i tak pozytywnie zaskoczona tym, jak ten tekst brzmi w interpretacji i z genialnym doborem piosenek w ogóle.
A co panią skłoniło do napisania
Tej książki? To, że właściwie nie było, nie właściwie nie było nic wcześniej o stewardessach w Polsce. Nie, one nie wydały żadnych wspomnień, nie wydały pamiętników, nie chciały się spotykać ze mną, nie chciały rozmawiać.
Zapraszam na kolejne Czarne na Biało, czyli czytanie książki Dziennik Roku Węża Piotra Siemiona, które odbędzie się dwudziestego pierwszego maja o godzinie dwudziestej trzydzieści po spektaklu Shoah Show, który zostanie zaprezentowany w ramach ogólnopolskiej akcji Teatr za czterysta groszy.
Sześć godzin do przodu, potem pięć do tyłu. Choć organizm siada, w locie nie ma zmiłuj. Dubaj, Paryż, Bangkok, Antananariwa, Londyn, Nowy Jork. Po dupie pot spływa.